Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Sol Cesto. E, ostatnio zagraliśmy wojowniczką i nie poszło mi zbyt dobrze, więc dzisiaj chciałbym zrobić Redemption Run i mieć jednego dobrego przynajmniej runa tą wojowniczką. I jeden dobry run wojowniczką. Aj, nie dostaliśmy z powrotem kostki lodu, niedobrze. Eee, Okej. Mm, coś tak czułem, jeżeli nie dalibyśmy rady wskoczyć na owocka, to byśmy stracili przy... U, okej. Okay. Użyjemy sobie umiejętności, bo tutaj mamy free. Nice. Obejdzie się bez utraty zdrowia, na szczęście. Co mamy na zęby? Attraction do Strawberries plus pięćdziesiąt procent to jest zbyt silne. Musimy sobie zmniejszyć max H P. No nie tyle musimy, ale zmniejszenie max H P na pewno nam pomoże. Weźmiemy sobie bumbla. Eee, hu, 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 hu. Tak jest tutaj, jeżeli właśnie, jeżeli dalibyśmy radę wskoczyć na skrzynkę. Użyję sobie bumbla. O, fajnie, bumbel się zasejwował. I teraz mogę użyć umiejętności, żeby zdobyć sobie owocka. E, skipujemy to. Niestety na tej wojowniczce będziemy potrzebowali e, dość spory budżet. E, wszędzie jest niebezpiecznie. Tutaj mamy pięćdziesiąt procent i tutaj mamy pięćdziesiąt procent, ale tu mamy owocka. Hmm. Pięknie. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt skrzynka? Nice. Stąd jeszcze dwie skrzynki nawet uda nam się załatwić. Dobrze, większy budżet działa na naszą korzyść. E, zwiększymy sobie ten e, atak. E, tak, using two items give, uh, give back life point. To jest dobre. Jakaś opcja leczenia się. E, Okej, góra jest free, bo psy już nam nie robią krzywdy. I teraz co? Tutaj w owocka? Hmm, oczywiście, że nie. Ale udało się go zebrać, dobra. E, nie mam pieniędzy na itemki, złotego robaka też tutaj nie widzę, to lecimy dalej. E, weźmiemy sobie jedną dodatkową rękę. Jeżeli leczymy się na itemkach, to może to być dla nas bardzo e, pro, e, profitowe. Nie wiem, jakiego słowa chciałem użyć, ale umówmy się, że profitowe to jest to słowo, którego chciałem użyć. I nie będziemy dalej się rozwijać nad tematem, moi drodzy. E, Okej, drzwi otwarte. Nice.
Eee, dobra, tu się już zaczynają schody. Jest bardzo niebezpiecznie. Użyjemy sobie kostki lodu. I jakbyśmy trafili na książkę... Trafienie na książkę było najbardziej optymalne. Użyjemy sobie umiejętności. Dobra, wyrzuciło nas na dół. Dobra, to mamy dwadzieścia pięć procent na trafienie na książkę i stracenie trzech H P. Tutaj też dwadzieścia, tutaj mam pięćdziesiąt procent na książkę, tutaj dwadzieścia pięć procent, tutaj pięćdziesiąt procent, tutaj trzydzieści trzy procent, więc najlepiej będzie chyba tutaj. Dobra. Jakieś H P niestety musiałem stracić, dobrze, że tylko jeden. E, skipujemy dalej. Mam jeszcze na jeden itemek. Mm, dobra, e, nie chcę na pewno walczyć z tym magiem, który się znajduje tutaj, bo on mi zabierze aż trzy H P-ki. E, użyjemy sobie umiejętności, żeby jednego z tych psów wyeliminować. I użyjemy tego. E, co tu mamy? Plus czterdzieści osiem do Strawberries, ale maksimum health minus jeden. Nie bardzo chciałbym tego... Okej. Attraction to all monster plus trzydzieści procent, ale mamy więcej golda. To in the long term może nam nawet pomóc. Eee, tu chyba nie chcę wylądować. Tutaj jest w miarę free. Jakby udało się pozbierać te dwa owocki, zanim je czarodziej wyłą- wyłączy. Mm. Tylko jednego udało się zebrać. Użyjemy sobie umiejętności tu. Okej. Okay. Obyło się bez utraty zdrowia i nawet jeszcze coś zarobiliśmy. Wezmę sobie młotek na pułapki. Młotek na pułapki, git. Eee, tutaj niestety prawdopodobnie trochę H P stracimy. Okej, idealnie. Za chwilę kolejny sklepik. To teoretycznie jakąś... Ee, jakiś itemek możemy sobie spalić. Aha. Pięknie. Nie dość, że obyło się bez utraty H P, to jeszcze podleczyliśmy się itemkiem. Pięknie, potka. Jak odda, to ta potka jest warta trzy H P, bo jeżeli ją zduplikujemy, to się nasz ząb odpali. Więc za każdą potkę po jeden H P plus za ząb dodatkowy H P, to ta potka jest potencjalnie warta trzy H P-ki. I skaczemy w górę.
Pierwszy bossik, ok. Mamy full H P. Mamy zestaw itemków dość spory. Pierwszy bossik wygląda całkiem, całkiem. Eee, dobra. Gimme loada. Pięknie, pomidor z góry zabity. Teraz jeszcze tego z dołu. Oro. Mm, użyjmy sobie tego na górze. O, dobra. Nie zostałem pokarany za mój, za moją chciwość. Okej, I guess tu. Oj. O, dobra, boss pokonany. Nie klikamy nic dalej. Po prostu zabijamy bossa i idziemy dalej. Idziemy do grzybowej groty. Mm, węże nam zadają aż trzy damage'u atanu. Ajdź, ajdź. Jakbyśmy mieli bombę albo młotek, to byłoby najbardziej optymalnie. E, dobra. Mm. Ale mamy tutaj healka, mamy tutaj dwa healki. To trochę tych hapeków, co straciliśmy na wężu, sobie odzyskaliśmy. Czy tu już jest troll? Masz trollu. Eee... Dobra, możemy zaryzykować tutaj ewentualne te grzyby. Nie możemy już ewentualnych grzybów ryzykować. Podleczymy się i usuniemy wszystkie grzybole, bo nie chcę skończyć runu z powodu grzyboli. U, dobra. Trochę greedy, ale się udało. Eee, I guess tutaj. Okej, owocek. Mm. Eee, tutaj jest najlepiej na to wychodzi. Nice. Skrzynkę jeszcze dodatkową stąd zdobędziemy naszą umiejętnością i weźmiemy tą skrzynkę. Pięknie. E, bomby na czyszczenie roomów, przynajmniej częściowe się na pewno przydadzą. Weźmiemy sobie dwadzieścia sześć procent attraction do strawberry. Szanse na truskaweczki zwiększymy. Mamy siedemdziesiąt dziewięć procent większe szanse na truskaweczki już.
Mm. A zaczniemy od truskawki. Jeżeli trafiłbym na ptaszora, to byłoby idealnie tutaj. Pięknie, okej. Mogę sobie zejść tutaj w dół po truskaweczkę. I tutaj... U, skrzynka. I teraz ptaszora? No, nawet w jajko możemy strzelić. Bo to był ostatni potworek do zabicia. Eee, więcej max H P. Te Golden Dentures, nie pamiętam, co te Golden Dentures robiło. Eee, weźmiemy to, żeby sobie przypomnieć. A, Duration of Thief. A ja nie mam niczego, co debuffuje. Mam same buffujące. Ajajaj. E, ten ul mi troszeczkę tutaj pluje w mordę niestety. Z powodu pojawiających się bzyków, które zabierają mi niesamowitą ilość H P. Tracę trzy H P na każdym bzyku. Dobra, ryzyk. Jest pięknie, owocek. Następnym razem jak trafimy na ul, to go chyba po prostu skipniemy. Eee, wolałbym bombę zamiast młotka. Pięknie. Bombą mogę bardziej troszeczkę potargetować potwory. Na przykład w tej sytuacji możemy potargetować potwory. Mm, akurat na niego mi dało, dobra. Ale mamy z tego powodu dużo, do, dużo free rzeczy, bo mamy przynajmniej dwie, trzy free, free skrzynki. One item plus random tile into bonus tile. To sobie użyjemy. Uu, e, dobra, bomby. Pięknie. Usunęło się wszystko, co chciałem, żeby się usunęło. I pofarmimy jeszcze złota trochę, bo na pewno chciałbym poszaleć trochę w sklepiku. Najbardziej mnie by interesowały jakieś bomby. I bomby i bariera. Pięknie.
Eee, w ptaszora tutaj, pięknie. Teraz tu w ptaszora. Mm. Dobra, niestety wypadło na jajomena, ale mimo to jesteśmy w stanie ten floor zrobić bez utraty jakiegokolwiek żyćka. I jeszcze sobie nawet trochę zarobić. Poszło dobrze. Eee, grzyby, węże i inne paskudztwa. No właśnie, a propos, a propos grzybów. Nice. Nice. Pięknie. sto pięćdziesiąt. Eee, nie kupujemy nic. Zestaw itemków, który mam, bardzo mi się podoba. Eee, chcę pozbyć się ula. Niestety eee, potencjalny damage, który ten ul może nam zrobić. Eee, dobra, jest. Możemy lecieć dalej. Ile mamy? sto osiemdziesiąt pięć. Stówę mogę wysłać na górę. Zostawię sobie z osiemdziesiąt tego golda. Nasik. Dobra, bariera w ruch. Dobra, dostaliśmy drugą barierę. Hmm. Musimy użyć jeszcze jednej bariery w ruch. Serio. Pięknie. I uciekamy stąd. Eee, ręka na itemki jest mi potrzebna, żeby się zabezpieczyć w następnym sklepie a propos i pokupywać dodatkowe itemki. To będzie ciężki floor. Tutaj potencjalnie stracimy dość dużo H P. Daj mi do góry, proszę. Ajajaj, na bzyka mnie dało. E, muszę użyć potki, niestety. I lecimy dalej. Bumba, e, lina niestety mnie nie interesuje. Kostka mnie interesuje. Mm. Dobra. Pięknie. Ptaszor zabity. Jeżeli sytuacja z ptaszorem jest rozwiązana, to mi jest to na rękę.
Ile już mam? Mam dwa trapy. Następny trap jestem dead. I jak wskoczę w węża, to jestem dead. To niestety musimy się skupić tutaj. Zejdziemy sobie do domu. Więcej hajsu i uciekamy stąd. Eee, musimy użyć bomby i leczyć, liczyć na to, że wpadnie na ul. Niestety nie wpadło na ul. Ale za to się trochę podliczyliśmy. O nie! A ja jeszcze miałem potkę w ekwipunku. A prawie już wyszliśmy z tego grzybowego poziomu. No dobra. E, sto trzydzieści cztery golda. Mogę za coś kupić? Ice Cube in the shop, magnet at the shop. Więcej zębów dla statuetek. Weźmiemy sobie więcej zębów dla statuetek. Tutaj co? Jeszcze więcej zębów dla statuetek. E, I ile mamy? Mamy szesnaście minut na razie na filmiku. To spróbujemy zagrać jeszcze jeden run tą wojowniczką. E, kostka lodu na start. E, wrzuć nas na dół, proszę? Mm, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Let's go. Ok, ten dół jest, chciałem właśnie powiedzieć, prawie free. Dobra, więcej zębów. Ten mały bufik do serduszek mnie bardziej interesuje. O, złoty robak, dawaj hajs. Eee, potka na H P mnie bardziej interesuje. Eee, oczywiście, że tak. Eee, wygląda na to, że ten run będzie znacznie szybszy niż ten poprzedni, który mieliśmy. Z tego też powodu wysyłam na szczyt cały hajs, który do tej pory uzbieraliśmy. Trochę ponad dwadzieścia, źle nie ma, ale on mi się nie wydaje, że będzie jakiś super dobry ten run. Wszystko idzie nie po mojej myśli. Oczywiście na niebieskiego. E, użyjemy potki. Użyjemy też drugiej potki. Pięknie. Kolejny ząbek. Eee, dobra, to weźmiemy to. Nie zwiększa nam to szansy na owocki, ale sprawia, że podnoszenie owocków debuffuje przeciwników, więc nie jest aż tak źle. Oczywiście u Kowala ulepszamy sobie czerwoną rękę.
Eee, I guess tu. Mm. Niedobrze. Musimy stąd uciekać najszybciej, jak to się da. O, wszyscy są prawie na niebieskim. A Ice Cube zdebufujemy ich na czerwonym cyklu. Eee, I guess tak musimy zrobić. Czy to... A, to jest koniec. God damn it. Mogłem nie być stingy. Nie, mogłem nie być stingy z tym Ice Cube'em. Ale dobrze, moi drodzy. Ponownie delikatny e, progres na tej wojowniczce. Niestety nie oddały zęby i tak dalej. I wydaje mi się, że dzisiaj będziemy kończyć taki troszeczkę krótszy odcinek. Ale chyba to nie będzie problem. Jutro też jest dzień, jutro też wrzucimy odcinek. I na, i na jutro już sobie wojowniczkę odpuścimy. Przejdziemy sobie do Pezanta. Spróbujemy pograć Pezantkiem, spróbujemy nim coś zdziałać. Zobaczymy, jak ten chłop z, z Mazur e, nam pochodzi. Zobaczymy, czy cokolwiek będziemy w stanie nim ugrać. Ale za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Jak zwykle zapraszam do lajkowania, subowania, zostawiania komentarzy i wszystkiego tego innego, co algorytm YouTube'a tak bardzo lubi. Zapraszam was też na mój drugi kanał, gdzie regularnie streamuję. Link do drugiego kanału znajdziecie w opisie. I e, życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.